Witajcie. <clears throat> Tym razem z Kazachstanu, ale już przy granicy z Uzbekistanem. Jesteśmy tutaj w paśmie e, granicznym, dlatego pojawiły się tutaj m, takie bardziej uzbeckie e, knajpeczki i bardziej uzbeckie piekarenki. No i słuchajcie, dzisiaj o chlebie, żeby było śmieszne. E, zwykle się o nim wypowiadam dość negatywnie, ze względu na to, że mąka, no to wiadomo, klej. Ale generalnie trzeba powiedzieć, że człowiek ma nie, właściwie niezliczoną ilość pomysłów na uformowanie mąki. I niektóre te pomysły ma naprawdę bardzo ciekawe. <clears throat> Stąd, stąd ten filmik, żeby pokazać Wam, jak w Uzbekistanie robi się chlebki. Te chlebki wypiekają w takich piecach jak tandyr, czyli to jest okrągła beczka, tylko tutaj one nie są pionowe, tylko poziome, za to znacznie większe. I wypiekając, wyrabiając mąkę, przybijają taki, taką pieczęć na środku. Jeszcze na fotkach pokażemy, dołożymy fotki, jak pani właśnie tą pieczątkę przybija w czasie produkcji chlebka. No ale tutaj popatrzcie się, każda piekarenka, taka mała manufakturka ma swoją piecząteczkę. Niepowtarzalny wzór. Ona jest robiona dla tej wypieczki.
Daj to troszkę bliżej. Pokaż pod, bliżej, bliżej, bo ja nie mogę. Nie wiem, co mi się stało.
Nie wiem, Brygidka, co się jej stało, ale możemy dalej pokazywać to, jak wypieka się taki chlebek. I on jakby w całości jest przyklejony do ścianki tandyra. Biorą na taką specjalną pacę ten chleb, jeszcze tam w postaci ciasta i chlus na ściankę tego pieca. On się przykleja i jest przyklejony do momentu, w którym się nie wypiecze. Później takim śmiesznym patyczkiem ściągają go i sprzedają. Taki chlebek tutaj w Kazachstanie kosztuje około od pięćdziesięciu groszy do złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści. W zależności od piekarenki, od wielkości, bo różne są robione.
Od miejsca.
Od miejsca dokładnie. No i trzeba przyznać, że no, no jest dosyć smaczny. Jest dosyć smaczny i klimatyczny, a na pewno wypieczony z dużą ilością ognia, dużą ilością energii ognia, bo tam w środku w piecu bucha po prostu ogień. Kiedyś to był, wiadomo, węgiel drzewny albo, albo drzewo w ogóle spalone. Dzisiaj to jest rura z gazem. Ale takie fajne, klimatyczne chlebki sobie tutaj próbujemy. A ja to tak trzeba przyznać, że tak sobie lubię ostatnio go spróbować. No ale to już jest inny temat. Trzeba będzie znowu zrobić oczystkę kiszecznika. <laughs> Na razisko, do zobaczonka.